Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Kaja Klimek i jestem prowadzącą Filmowe Obrazy Popkultury. Bardzo się cieszę, że wybraliście ten przedmiot. Jest on bardzo bliski mojemu sercu. Kocham popkulturę i kocham kino, więc połączenie tych dwóch rzeczy w postaci zajęć akademickich, które będą zarówno teoretyczne, jak i fanowskie, jest bardzo pięknym spełnieniem marzeń. Przy okazji oczywiście będziemy się koncentrować na kinie, na filmach nie tylko dokumentalnych, ale również fabularnych. No i każdemu z tych seansów będzie towarzyszyła pogadanka albo rozmowa z kimś, kogo zaprosiłam na przestrzeni trwania tych zajęć. Mam na myśli również poprzednie edycje. Są to twórcy albo eksperci, którzy mają coś ciekawego do powiedzenia w kontekście tego, o czym dany film opowiada. No i tak będziemy przemierzać ten semestr. Bardzo zależy mi na tym, żebyście o kilku rzeczach wiedzieli, więc są to takie zajęcia, nazwijmy to powitalne, przynajmniej ten materiał. Oczywiście dostaniecie też osobny materiał do filmu Amatorski Klub Filmowy Kim Hopkins, bo to jest nasz pierwszy temat, ale potraktujcie ten materiał wideo, który właśnie teraz się nagrywa tutaj, jako taki wstęp zapoznawczy. Przede wszystkim warto, żebyście spojrzeli, i otwieram już teraz, na warunki zaliczenia tego przedmiotu. Chciałabym, żeby to wybrzmiało, bo tutaj na stronie naszej Akademia Dokumentalna kropka p l Filmowe Obrazy Popkultury, tutaj w zakładce widzicie Filmowe Obrazy Popkultury semestr zimowy. Wszystko jest bardzo precyzyjnie opisane. Jest opis tego przedmiotu, są informacje ogólne, ilość E C T S-ów, słowo o prowadzącej i o Karolinie Konwalik, która koordynuje ze strony Millennium Docs Against Gravity nasz ogun. No i właśnie warunki zaliczenia, które, no jesteście na takich zajęciach, które właśnie mają formę online, polegają na oglądaniu filmów, trzeba zrobić jakiś materiał wideo i wszystko się wydaje takie dosyć lekkie, łatwe i przyjemne i takie jest. Poza tym, że warunki zaliczenia są bardzo ściśle przestrzegane, czyli ilość obecności musi być spełniona, żeby w ogóle była mowa o zaliczeniu. My możemy sp- sprawdzić, czy obejrzeliście, czy nie obejrzeliście danego, dany film i to jest właśnie ten element um, obecności. Do tego praca zaliczeniowa, która musi zostać wysłana w terminie, czyli dwa tygodnie po um, projekcji, a za projekcję uznajemy, tak jak tutaj to jest napisane, ten moment, kiedy dostajecie po prostu materiał ten wykładowy, czyli do środy, do północy jest termin nadsyłania prac. To wszystko jest tutaj wyraźnie zaznaczone, więc bardzo proszę, żebyście się z tym spotkali i, i tego przestrzegali, bo inaczej niestety to zaliczenie nie będzie możliwe. Wynika to z formy naszych zajęć.
na której jest, na których jest kilkaset osób. Ja wszystkie prace sprawdzam sama. Zależy mi też na tym, żeby mieć jakiś indywidualny w miarę kontakt z Wami, ale to moje wyjście Wam naprzeciw też musi się wiązać z tym, że znajdę Was w tym miejscu, w którym Was będę szukała, czyli dokładnie tam, gdzie macie stanąć <laughs> ze swoimi pracami i obecnościami. Także liczę na współpracę pod tym względem i nie ma drugiego terminu. Tak jak mówię, dwa tygodnie po ostatniej projekcji to jest ostatni termin na ostatni film. I tak to będzie wyglądało, nie ma jakby od tego odstępstw. Filmów jest dwanaście, tutaj je wszystkie na stronie macie opisane. Ostatni film, czyli um, I Król rzekł, co za fantastyczna maszyna um, Axela Danielssona i Maximiliana van Eytryka. Spotykamy się, żeby ten seans zobaczyć wspólnie w kinie. To będzie takie zwieńczenie, korona nasuwa się na czoło owego króla, a my spotykamy się w kinie o siedemnastej dwudziestego pierwszego stycznia, przy czym jakby powiemy Wam, w którym kinie nasze spotkanie będzie. Do tej pory bywał to albo Elektronik, albo Kinoteka, zobaczymy, jak będzie w tym roku. No i tam razem obejrzymy ten film, podyskutujemy o nim trochę i to będzie nasza, nasze farewell, że tak powiem, dla tego przedmiotu. To, co jeszcze jest istotne, to tutaj są opisane sposoby, w jakie ja oceniam te prace, są kryteria oceniania. Ja się ich trzymam zasadniczo. Ocen raczej nie poprawiamy, szczególnie tych pozytywnych. No nie, nie poprawiamy ocen pozytywnych, to na pewno. I jeszcze z takich ważniejszych rzeczy, poetyka tych zajęć też ze względu na to, w jakiej one formie się odbywają, jest taka, że ja się do, do Was, jak słyszycie w tym wykładzie, będę zwracała per wy, <laughs> per ty w mailach, raczej po imieniu. I w taki sposób to, to po prostu widzę, wierzę, że to skracanie dystansu jest dla Was czytelne i jasne w kontekście tego, jak te zajęcia przebiegają. Mam nadzieję, że one dostarczą Wam ciekawych wrażeń, nowych jakichś odkryć może w świecie popkultury, też paru spotkań z interesującymi osobami. To, co muszę tu zaznaczyć, to to, że niektóre z tych nagrań, które będą dla Was udostępnione, mają już swój czas. Wynika to chociażby z tego, że rozmowy z twórcami odbywały się w poprzednich latach, ale myślę, że to nie jest strata w żaden sposób dla Was, że to nie jest materiał świeżutki jak bułeczka czy inny rogalik prosto z piekarnika, tylko jest to rzetelnie przygotowany, przygotowana rozmowa albo pogadanka do danego tytułu. Także będą się zmieniały długości moich włosów, albo będę w ciąży, albo z dzidziusiem w chuście, żebyście nie byli tym zaskoczeni. <coughs> Ale myślę, że też takie Podejście do, do tego, że materiały wideo mogą właśnie taką formę różną przyjmować, też się rymuje z tym, z jakimi zajęciami mamy do czynienia. Także jeszcze raz podkreślam, bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. Oczywiście zapraszam na nasze pozostałe akademie. Podkreślam jeszcze to, że w każdej akademii można wziąć udział raz na przestrzeni całych studiów, niezależnie od tego, czy to są studia licencjackie, czy, czy uzupełniające, raz. Jeden, jeden, jedyny raz. Akademia Filmu Dokumentalnego, część pierwsza i druga to nie ten sam przedmiot, więc tutaj oczywiście można w obydwu wziąć udział, ale też w każdej z nich raz. Także wypatrujcie następnych wiadomości, a jeszcze z istotnych rzeczy mamy też swoją stronę, jeszcze przeskoczę na moment, naszą stronę na Facebooku. <clears throat> Warto, żeby w nią kliknąć i sobie, czekajcie, gdzie ona to jest? Przewijamy, przewijamy, gdzieś tutaj powinna być. O, jest tu. Jest nasz, jest to nasz Facebook. Proszę bardzo. <clears throat> I tutaj wykłady się będą znajdowały jakieś, jak widzicie, są też różne materiały wideo różnego typu, ogłoszenia różne. Więc zapraszam Was, żeby się też zapoznawać z tym, co tutaj znajdziecie, bo często różne odpowiedzi na, na pytania, które moglibyście chcieć zadać, już zostały udzielone. Więc to chyba tyle z mojej strony na ten moment. Wkrótce też dostaniecie nagranie, myślę, że nawet symultanicznie mogliście je dostać, nagranie do filmu Amatorski Klub Filmowy, który wybrałam jako pierwszy ze względu na to, że po pierwsze jest amatorski, po drugie jest klubem, a po trzecie jest filmowy i to wszystko wiąże się z naszymi zajęciami z filmowych obrazów popkultury bardzo ściśle. Także dziękuję jeszcze raz za uwagę i jesteśmy w kontakcie. Jeśli na przestrzeni semestru gdzieś nam się przetnie w kinie albo w innym miejscu, mówię Wam od razu cześć, mówcie też mi cześć, bo zawsze miło spotkać osoby z naszych zajęć na innych, w innych miejscach. Także dzięki jeszcze raz i do usłyszenia.